Wyobraź sobie, że jesteś głową rodziny, której się nie przelewa. Pewnego dnia przychodzisz do domu i komunikujesz żonie: Skarbie, wiem, że generalnie nasz budżet domowy jest w ruinie, ale znalazłem rozwiązanie tego problemu. Wyjeżdżamy na wczasy all inclusive. No ale jakie wczasy, baranie, no rachunki, kredyty, lodówka pusta. Dobra, stara, cicho tam, chodź, pakuj dzieci, samolot czeka. Abstrakcja? No otóż nie w Lechii Gdańsk. Oto bowiem klub, który jest zadłużony po uszy, pod koniec roku zawieszono mu licencję, a aż 19 piłkarzy zgłosiło wezwania do zapłaty, właśnie poleciał sobie na przerwę reprezentacyjną do Dubaju.
Chapati, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów.
Ten sam klub, by w ogóle zagrać w rundzie wiosennej Ekstraklasy, otrzymał pożyczkę od samej ligi, by móc spłacić jeden z transferów z Ruchu Chorzów. To się teraz panowie z Ekstraklasy muszą głupio czuć, kiedy zadłużona po uszy Lechia wali sobie na obóz do Dubaju, choć w teorii powinno ich być stać co najwyżej na podróż do Drezdenka, żeby opchnąć trochę swojego szpeju w tamtejszym słynnym Lombardzie.
Muszę sobie radzić, jakoś sobie radzić, kur... Nie wiem, po co ja to zrobiłem, ale dobra.
Jak się z tego wszystkiego zrobił raban, to klub wydał oświadczenie, że drużyna niby poleciała do Dubaju na zaproszenie, co gdzieś tam miało sugerować, że klub za tę wycieczkę relatywnie mało zapłacił, albo nawet w ogóle. Ta, jakby spytać właściciela Lechii Paolo Urfera, czy klub naprawdę za to nie zabulił, to chyba wiem, co by odpowiedział.
Sam w to nie wierzę.
Ale wiecie co? Mimo wszystko życzę Lechii utrzymania. Bo jak się okaże, że niepłacący piłkarzom klub, który w przerwie na kadry lata sobie do Dubaju, utrzymał się w lidze za hajs pożyczony od tej ligi, przez co pozbawił milionów złotych zarobków za grę w Ekstraklasie w następnym sezonie innych drużyn, no to się zrobi mordobicie, o którym nie śniliby nawet fani Mortal Kombat.